Cześć, witam Was na kanale ROOTBLOG w kolejnym odcinku z cyklu Smart Home. Dzisiaj bierzemy pod lupę robota sprzątającego od firmy Narwal, który już pojawił się na naszym kanale, no po jego poprzednia generacja, a tym razem przyjrzymy się Narwalowi Freo Z dziesięć Ultra. Do dzieła. Zacznijmy sobie oczywiście od budowy samego urządzenia i to, co zwraca uwagę, no to niestety wysokość tego robota. Ten robot ma około jedenastu centymetrów, co jest wartością dość dużą, jak na to, że większość szafek takich ciasnych ma około tych dziesięciu centymetrów, więc musicie brać to pod uwagę, czy macie bardzo niskie meble, czy po prostu nie przeszkadza Wam to w całości. Natomiast jeśli chodzi o samą budowę, jest ona bardzo logiczna, dlatego że przede wszystkim tutaj jest klapka, która jest matowa, więc łatwo ją wyczyścić. Ona jest oczywiście na magnes, centralnie zamontowany lidar, no i oczywiście dwa przyciski. Włącz, a także powrót do bazy. Kolejną sprawą, przedni zderzak jest bez żadnego paska gumowanego, on też jest po prostu elementem plastikowym, natomiast on ma bardzo duży skok. No i dzięki temu, że tutaj mamy dwie kamery, co też jest wyróżnikiem tego modelu, no to Narwal jeździ bardzo delikatnie i pozwala na dojazd do mebli bardzo precyzyjnie. Dlaczego? Dlatego, że te dwie kamery, które mają w tej chwili kąt widzenia sto trzydzieści sześć stopni, są wspierane przez Vision A I. To tam jest autorska technologia Narwala, no po prostu jest wspierane przez A I i one są w stanie rozpoznawać odległość do przedmiotów, czyli dokładnie jest to ten sam algorytm, znaczy zbliżony algorytm na przykład do tego, który mamy w Tesli, która mierzy odległość od samochodów na podstawie obrazu z kamer. Dokładnie to samo jest w Narwalu, czyli on mierzy sobie odległość, nie tylko rozpoznaje przedmioty, ale też pozwala oceniać ich rozmiar i odległość od nich. Dzięki temu ten odkurzacz jeździ bardzo precyzyjnie, a dodatkowo jest po prostu delikatny dla tych przedmiotów, więc to, że nie ma gumowanego zderzaka, no to nie jest aż tak wielka przeszkoda. Oczywiście jest też doświetlenie, więc nawet jak go wpuścicie w nocy, czy na przykład właśnie pod ciemną szafkę, jak już się zmieści, no to on sobie doświetli wszystko ledzikiem. Dzięki tym kamerom on jest też w stanie rozpoznawać aż do dwustu przedmiotów, co no jest, przyznam szczerze, wynikiem ponadprzeciętnym. W tej chwili producenci przyzwyczaili nas do tego, że mamy rozpoznawanie między sześćdziesiąt a sto, sto dziesięć przedmiotów. A I jest w stanie rozpoznać. No tutaj mamy aż dwieście. Czy to jest tak bardzo potrzebne? No grunt, żeby rozpoznawał tak naprawdę zwierzęta, kable, buty i takie podstawowe rzeczy, które mamy na podłodze. No nie wiem, nie potrzeba rozróżniać, nie wiem, ołówka od długopisu. No ale powiedzmy, że ta technologia się rozwija. No i co? Zajrzyjmy pod spód, bo tutaj się dzieje też sporo. Narwal jest znany z tego, że on generalnie uwielbia mopować. To są odkurzacze, które słyną z lepszego mopowania niż odkurzania. Oczywiście odkurzają też nieźle, natomiast to, co pokazał nasz test porównawczy jakiś czas temu. Jeśli nie widzieliście naszego porównania, zapraszam Was do karty. Narwal wtedy pokazał, że on kocha mopować. I te trójkąty mają dwie zalety. Pierwsza to taka, że tutaj nie ma aż takiej dużej szczeliny jak w przypadku mopów okrągłych.
A druga jest oczywiście taka, że jak sobie zdejmiemy te pady, no to jeden z nich jest wysuwany, więc on jest w stanie dojeżdżać do krawędzi, co jest raczej standardem, no i typowe dla tego typu robotów. Mamy także dwie miotełki i to jest fajne. One mają dwa ramienia, natomiast nie są wysuwane. Z drugiej strony dwie miotełki dają nam bardzo dużą kompleksowość tego, gdzie możemy tak naprawdę zamieść. Algorytm, który jest w stanie dobrze poprowadzić odkurzacz, no to te dwie miotełki jest w stanie świetnie wykorzystać i jest w stanie zamieść nogę od krzesła czy trudno dostępne narożniki. Jest także szczotka centralna, ona jest gumowa razem z włosiem, więc fajnie sobie da radę zarówno na powierzchniach płaskich, jak i na dywanach. No i to, co jeszcze warto nadmienić, to fakt tego, że tu mamy kółko, kółko, które stabilizuje ten odkurzacz chociażby na kaflach. On wtedy tak nie wpada i nie trzęsie się na fugach, tylko sobie jedzie w miarę stabilnie. Tyle o odkurzaczu. Omówmy sobie jeszcze szybko stację dokującą. Jeśli chodzi o stację dokującą, Narwal generalnie słynie z tego, że ma taki bardzo opływowy i ładny design. Mi się te generalnie odkurzacze bardzo podobają, dlatego że wyróżniają się pośród tłumu. W większości mamy takie ordynarne stacje. Tu jest tak właśnie bardzo opływowo, jest trochę matu, jest trochę połysku. Fajnie wyglądają te stacje i to się może podobać. Jest oczywiście innowacja, na samej górze mamy klapkę, która jest z wbudowanym wyświetlaczem. W niektórych modelach Narwala był to wyświetlacz w ogóle dotykowy, tutaj jest raczej taki wyświetlacz, gdzie macie po prostu określone strefy, gdzie dotykacie i wykonujecie daną funkcję. Fajny gadżet, ale umówmy się, w dobie aplikacji na telefon mogłoby tego zupełnie nie być. Jeśli chodzi o stację dokującą, tutaj odkurzacz wjeżdża w całości i on się chowa, co jest też bardzo dobre. Raz, że no, uniemożliwia zahaczenie domownikom tego odkurzacza, dwa, że no, nie kurzy się, więc po prostu chowa się w całości i to jest super. Stacja dokująca jest oczywiście wyposażona w tej chwili już w worek. Nie ma tutaj tej kompresji brudu, która była w tym Narwalu, którego porównywaliśmy jakiś czas temu. Mamy tutaj worek i producent deklaruje sto dwadzieścia dni bez konieczności zmiany worka, czyli aż cztery miesiące. Dosyć odważnie. Zwykle producenci deklarują dwa trzy miesiące, natomiast ten worek ma dwa i pół litra, więc te trzy cztery miesiące, mówię, dość odważnie. No i oczywiście dwa zbiorniczki na brudną, a także czystą wodę. Tutaj się nic nie zmienia, budowa stacji raczej standardowa. No i to, co warto też nadmienić, to fakt, że mamy tutaj o, w tym miejscu możliwość zamontowania detergentu, który dostajemy w zestawie. I to sobie montujemy w ten sposób. Pyk, wsadzamy. No i w tym momencie podczas mopowania dodawany jest jeszcze detergent, więc to czyszczenie jest bardziej efektywne. No i podczas mycia naszej podłogi, nie dość, że skuteczniej czyści, to jeszcze ładnie pachnie. Stacja czyści mopy na gorąco i tutaj też A I algorytmy dobierają temperaturę w zależności od tego, jaki jest stopień zabrudzenia mopa. Tak samo Narwal rozpoznaje też strefy zabrudzenia, czyli jeśli macie, nie wiem, gdzieś rozsypane coś, no to on wie, że tam musi dokładnie wyczyścić, tak samo rozlane i tak dalej. Jest to wszystko analizowane przez algorytm i na przykład w momencie większego zabrudzenia on wraca do stacji, myje mopy i wraca dokładnie do tego samego miejsca, żeby je dokładnie umyć. Temperatura mycia mopów jest dobierana w zależności od intensywności zabrudzenia. No i oczywiście mamy także ich suszenie. Zobaczmy, jak Narwal poradzi sobie w praktyce.
Co tu się wydarzyło? Generalnie technika jazdy to styl pijanego mistrza. Jakby widzieliście na nagraniu, jak on jeździł, widzieliście na mapie, jak on jeździł, jakby nie rozumiem tej logiki. I żeby nie było, że jest obszar mały, że krzesło mu postawiliśmy, puściliśmy go też normalnie na całym tutaj naszym obszarze, na całym biurze, jeździł dokładnie tak samo. Jakby mam wrażenie, że jest jakiś problem softowy, który nie pozwala mu poprawnie się pozycjonować i jeździć logicznie. Czasami zaskoczy, jeździ chwilę wężykiem, ale w większości są to jakieś takie dziwne ruchy, które wydłużają czas, strasznie czas sprzątania i drenują baterię najzwyczajniej w świecie. My posprzątaliśmy dwa razy obszar, który łącznie miał około piętnastu metrów kwadratowych i on zużył trzydzieści procent baterii, gdzie według specyfikacji producenta bateria wystarcza na sto osiemdziesiąt minut, więc coś tutaj nie gra, coś tu brakuje. Żeby nie było, soft jest najbardziej aktualny w momencie nagrywania tego wideo. Sprawdzaliśmy aktualizację pięć razy, wszystkie ustawienia, coś jest nie tak. Jeśli chodzi o nogę, no to noga, jak widzicie, jest tak, brakło tutaj troszeczkę przejazdu. Generalnie posprzątany obszar nie jest źle posprzątany. Jakby większość tutaj tych naszych, większość tych ziarenek, kawy i tak dalej została poprawnie posprzątana, natomiast styl jazdy mi totalnie nie odpowiada. Noga, jak na dwie miotełki, miała potencjał, ale on sobie rozniósł ten brud, a później zapomniał o tym obszarze. Tutaj przy ścianie fajnie sobie jechał, gdzieś tam podjazdy i ten swing, który wykonuje, żeby jak najwięcej zagarnąć tej krawędzi, okej, to działa. Dwie miotełki mu bardzo pomagają. Jedna porusza się szybciej, druga wolniej, jest dopasowywana do tego, co się dzieje. Natomiast gdzie te wszystkie algorytmy, gdzie ten lidar, gdzie te kamery? Czegoś mi tutaj zabrakło, a szkoda, bo ma potencjał ten odkurzacz, tylko wydaje mi się, że ma jakiś niedopracowany soft, albo jest wadliwy nasz egzemplarz, nie wiem. Yy, zaskakujący to jest, może tak bym powiedział. Tam w ogóle nie dojechał wróg. No nie wiem, Narwal generalnie słynie bardziej z mopowania niż z odkurzania, natomiast nie spodziewałem się aż tak niesatysfakcjonującego wyniku tego testu. Zobaczymy, jak mu pójdzie z mopowaniem. A i on teraz jeszcze, bo tu ma jeszcze mnóstwo tematów, dezynfekuje, słuchajcie, worek na kurz, dlatego że tamten worek, jakby pojemnik na kurz, składa się z tego, że macie taką dodatkową plastikową wkładkę, którą łatwo wymyć i wyczyścić. To jest akurat fajne, dlatego że nie trzeba myć całego tego zbiorniczka, tylko wystarczy wyjąć ten fragment, który swoją drogą dostajecie dwa razy, tak? Czyli jest to element wymienny. Jeden się suszy, drugi może pracować, więc to jest fajne. Wysysanie brudu też spoko i co ciekawe, ono się dzieje po, yy, nie po sprzątaniu, tylko przed następnym sprzątaniem. No i właśnie, tutaj większość brudu nam się zbiera w tym pojemniczku, natomiast on nie został wyczyszczony od razu po przyjeździe na stację. Narwal robi to co jakiś czas, więc no zakładam, że wie, co robi, może w ten sposób.
Nie ma z tym akurat problemu, bo rzeczywiście podczas naszych testów już parę razy wyczyścił sobie ten zbiorniczek. Natomiast coś jest problem z tą logiką sprzątania, natomiast zobaczmy mopowanie. No dobrze, mopowanie. Tutaj zaskoczeń nie ma. Narwal naprawdę bardzo dobrze mopuje, co pokazały nasze testy porównawcze i rzeczywiście te trójkątne mopy tutaj też sprawdzają się bardzo dobrze. Nie boi się dojechać do krawędzi, wysuwa bez problemu tego mopa, dojeżdża do samego końca, nie zostawia żadnych pasków, śladów, pustych powierzchni. Naprawdę mopowanie jest w porządku. Dodatkowo ten system, algorytm, bo tam tak naprawdę ustawiacie wszystko na A I-u, nie ma takich ustawień ręcznych, w sensie można to dostosować, ale no, można też włączyć tryb automatyczny, nawet przy wyznaczaniu strefy, co nie jest codziennością w innych odkurzaczach. To i tak on dobiera odpowiednio wodę, on dobiera odpowiednio trasę, jeździ logicznie, tutaj wszystko jest tak, jak powinno być. Dodatkowo jeszcze wykrywanie brudu. Poczuł, że ma zabrudzone pady, wrócił, jeszcze domopował jakiś fragment. Pojechał najpierw wzdłuż, później wszerz. No jakby rewelacja. Tutaj co do mopowania nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o odkurzanie, na kaflach jest w porządku. Tutaj nie ma żadnego problemu z tym, żeby on jechał logicznie, żeby poprawnie odkurzył. Szkoda, że nie ma zostawiania padów mopujących. W tej cenie ten odkurzacz już powinien to mieć, bo jednak ciągnie za sobą te mokre pady. No po co? Po prostu po co? Druga sprawa, jeśli pojawiłby się dywan, no to na tych padach zawsze zostanie jakaś woda, wilgoć, cokolwiek. Mm, po co? Niemniej na dywany duże zaskoczenie, bo nie dawał sobie rady, co zresztą widzieliście, a na płaskich powierzchniach, na panelach, na kaflach jest rewelacja. Więc no mocno mieszane uczucia i przejdźmy do podsumowania. No i żeby tradycji stało się zadość, proszę bardzo, brudna woda w narwalu wygląda tak i rzeczywiście on potrafi doczyścić podłogę. Czas na podsumowanie narwala. Mieszane uczucia, tak mógłbym określić ten odkurzacz, natomiast to też zależy, do jakich powierzchni będziecie go używać. No, u nas w teście na tych dywanach poległ, jakby coś mu przeszkadzało. Nie wiem, czy to była kwestia kolorystyki dywanu i tak dalej, natomiast no, przeprowadzamy już dziesiątki testów odkurzaczy na tym samym terenie, na tym samym jakby zestawie testowym, z tymi samymi przeszkodami i tak dalej. No jednak inne sobie radziły. Tutaj narwal poległ i próbowaliśmy wiele. Zmieniać ustawienia, resetować mapę, resetować odkurzacz i tak dalej. Nic nie przynosiło tutaj żadnego skutku. Natomiast na kafle i powierzchnie płaskie super. Ogólnie kiedy ktoś pyta mnie o odkurzacz, który najlepiej mopuje, to stwierdzam, że narwal. Jeśli nie przeszkadza wam większe zużycie wody, nie, nie przeszkadza wam to, że to mopowanie będzie trwało dłużej, dlatego że on jest tak dokładny, no to narwal to naprawdę robi dobrze. Jeszcze w zestawie z bieżącym podłączeniem do kanalizacji, gdzie on sobie sam wymienia tą wodę, no to już jest w ogóle super. Fajna jest ta stacja dokująca, dlatego że ona poza dobieraniem temperatury jeszcze robi wodę elektrolityczną, więc jest dużo bajerów w tym narwalu.
Fajnych rzeczy, ale głównie znowu nastawionych na mopowanie. Natomiast jest kilka niedociągnięć. Czego mi brakuje w odkurzaczu za te pieniądze? Przede wszystkim zostawiania mopów, podnoszenia miotełek, bo on jednak te miotełki się obracają, taplają się w tej wodzie i tak dalej. No to mi się nie podoba. Kolejna sprawa, brakuje mi też dokładności tłumaczeń. Są błędy w tłumaczeniach, wycofywanie na powrót do stacji dokującej. No to są małe niuanse w aplikacji, też niektóre rzeczy są niezrozumiałe, które jednak, no jeśli Narwal chce podbić polski rynek, no to powinien wyeliminować. No i najważniejsze, no to dopracować, myślę, że aktualizacją ten temat z dywanami. Myślę, że przed publikacją tego filmu zwrócimy się do producenta, zapytamy, o co chodzi. Jeśli dostaniemy jakąś sensowną odpowiedź albo na przykład jakąś łatkę, no to jeszcze uzupełnimy ten film, więc jeśli go oglądacie, no to możliwe, że jest już errata.
Producent wskazał nam rozwiązanie, które wymaga wyłączenia czujnika schodów, a także włączenie manualnych ustawień odkurzania. To mimo wszystko niezbyt rozwiązuje jego dziwny, chaotyczny sposób jazdy, bo nadal obrzeża obszaru testowego są przejechane dość dziwnie, chaotycznie, jakimś dziwnym zygzakiem, a dopiero środek obszaru testowego jest przejeżdżany poprawnie, czyli po prostu wężykiem. Podsumowując, robot jeździ świetnie na powierzchniach płaskich, takich jak dywany, kafle, deska, panele, ale niezbyt dobrze radzi sobie na dywanach, które są na większej powierzchni.
Czy wybrałbym ten odkurzacz na powierzchnie płaskie i kiedy bardzo bym dużo chciał mopować, bo na przykład właśnie chcę posprzątać bieżący kurz, jestem alergikiem i tak dalej? Tak, spoko, do mopowania narwal świetnie. Do dywanów niestety słabo. No i pytanie, czy to wybaczamy w odkurzaczu za takie pieniądze. Więc dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście zapraszam Was do, także do innych filmów odkurzaczy. My robimy je dokładnie w ten sam sposób, po to, żebyście mogli sobie porównać ten temat i po to, żebyście mogli zobaczyć, jak dany odkurzacz radzi sobie w tym samym środowisku testowym. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!